Siema, widzowie. Witam na live'ku. Dzisiaj będziemy grali w Stumblea. To jest moja pierwsza transmisja. Tak serio. Oczywiście. Czekaj. Dobra. Widzowie, dzisiaj gram sobie w Stumble Guys. No i jakby dzisiaj będzie się działo. Bo jak na razie będziemy sobie grali sami, a kiedy na przykład ktoś będzie na przykład zagramy sobie 5 rundek i jak ktoś może ktoś wbija na live'a, to będzie ze mną na live'ie. Będziemy sobie grali. Tak jest. Dobra. O, na razie jest spoko. U. Naszym celem będzie zdobycie dzisiaj tej koronki. Ej, praktycznie prosta droga. Co jest? Jak tam będzie prosto? Ja! Centralnie prawie prosta. Prawie. No prawie to jest duża różnica, ale prawie prosta. Prawie prosta droga. Dobra, lecimy dalej.
O, tej mapy nie za bardzo lubię. Znaczy jest spoko, ale jak są boci, to jest dobra, a jak nie ma botów, no właśnie. Już nie jestem na pewno top 8, widzowie. O, może teraz jestem top 8. Może to przejdę. Jak nie będzie żadnego błędu, to przejdę. No właśnie o to chodzi, że nie przejdę teraz. Ej, ty, typie. Typ mi przeszkodził. Ej, może przejdę, stary. Jak nie będzie... O, dobra, przejdę. Niesamowicie. Niesamowicie się zapowiada. Na dzisiejszy live. Dobra. Okej. Dobra, mamy slajda, widzowie, mamy slajda. To najlepiej. Nie mogło być gorzej. Znaczy, nie mogło być lepiej, chciałem powiedzieć. O nie! No dobra, widzowie, nie mogło być gorzej teraz, chciałem powiedzieć. Jednak. Ale może i dam radę, bo jeszcze... Nie, dobra, robią takie triki, ja tam widzę. Dobra, może ich dogonimy, ale nie sądzę. Dobra. Póki co nam idzie nie najgorzej. Nie, no pełne triki miałem. Ej. No nie, dobra. Szkoda. Jakiś typek wygrał, ale my się nie poddajemy. Gdyby nie było początkowego błędu, to by były takie pełne triki. Widzowie, to tak bliskie. Nie no. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje, nie? Dobra, tutaj musi być coś dobrego. W ogóle się nie pytajcie, czy ja mam tam pingwina Williego, po prostu mi się teraz spodobał, nie? Ten skinek, bo nawet jest niezły. Bo zwykle youtuberzy mają jakiegoś swojego własnego skina, znaczy tego skina, którym ciągle grają, bym powiedział. Ale ja gram sobie raz tym, a raz tym, a raz tamtym, a raz jeszcze innym, nie? Wow! No co? Nie! Ej, ja chyba nie jestem top 16, nie?
Wow, dobra, jednak jestem. Nawet byłem to top 4 lub 3 nawet chyba byłem. Ja. Dobra, let's go. Muszę mieć jakąś perfect mapę wreszcie. Chcę mieć perfect slide, widzowie. Ale z tego co widzę, to nieczęsto mi się zdarza perfect mapa. Dobra. To zależy od teamu, nie? Dobra, przejmiemy to. Gdzie jest... Dobra. Dobra, wiem, wszystko wiem. Tam powinno być coś fajnego. Ale go wystrzeliłem. Dobra, idę pomóc temu smoczkowi. To będzie miał lepiej. Nie, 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 dobra. Ale przynajmniej mamy już 7-5, to nie jest najgorzej właśnie. Ale nie jest też najlepiej. Ten smok musi odejść. Pyk, ja. Dobra. On mi drink daje, chce robić ze mną takie dziwne akcje. A ile ty masz lat? 17. Wow! Ale to było, widzowie. To jest 50 sekund, więc mamy szansę. Chyba że ten gość coś zrobi. Dobra. Dobra, jestem. Jeszcze się trzymam. A trzeba ich się pozbyć. No, weźcie. Dobra, może ja stąd pójdę i pójdę im robić wieżyczki. A nie, to był nasz! Co ja zrobiłem? Ej! On jest na barierce. Okej. Okej. Ej! Nie, please. Dogrywka? O nie, odpadliśmy, ja. Ale to jest takie... To jest mapa na szczęście, tak bym powiedział. Bo to zależy od teamu, no.
Bo ja nie wiem, no.
Co 4 lata.
Bo to tak jakby... O, gdybym był chociaż z jakimś, no, trochę bardziej pro ziomkiem, może i dał radę. Dobra, ja nie mogę. O, dobra, rzadkie chociaż, ale to... I myślałem, że ja go mam. Dobra, weźmiemy go. Bierzemy go na różowo może. I są różowe kolory? Są, jest taki. Dobra, może być. Ja. Średni czas oglądania, to ktoś mnie chyba ogląda. Tak bym powiedział. Dobra. Czemu live trwa 5 minut tylko? Ej, a nie, 9 już, dobra. 10 nawet. Dobra, let's go. Nie, chyba ten skin nie przypada mi tak jakby. Coś nie jestem aż tak bardzo pierwszy, jak zwykle byłem. Pyk! Nie, no nie zdążyłem. Czekaj. No spokojnie, znaczy nie aż tak na spokojnie, bo zaraz przegram, ale chcę się trochę bawić, a nie być w stresie stampelowym. Yo. Dobra. <clears throat> Dobra, widzowie. Lecimy z kolejną mapą. Leci nam. Nam wylosuje? No dobra, niech będzie. Może być w sumie. Let's go. No nie! Ej, dobra, tego to ja już nie przejdę, nie? Nie ma opcji. Yo, może się uda. Próbuję potrikować trochę. Ale ktoś mi chyba przeszkadza. Pyk. Nie! Nie, dobra, gdyby nie to, to bym może i przeszedł, no. Jeszcze. Ej, a może? Nie, dobra, nie uda się.
Mam 24 koronki, myślałem, że 23, ej. Ej, to jest niespodziewane, ej. Dobra.